Witaj, mój świecie. Dzień dobry, przyjaciele. Zapraszam Was dziś na medytację. Codziennie witam Ciebie, moje słońce. Pora na jutrzenko. Tą medytację możesz mieć w ruchu, a też i bez ruchu. Możesz pójść na spacer, możesz usiąść. Poczuj, jak Twoje ciało jest uziemione. Wejdź w ciszę. Przymknij powieki, weź trzy głębokie oddechy i powiedz sobie w myślach: witaj, słońce. Zapraszam Twoje światło do mojego życia. Wdycham światło. Wdycham wdzięczność. Przytulam się do Ciebie, każdą część siebie. Rozłóż ramiona szeroko, tak jakbyś obejmował świat. Powoli otocz się ramionami, przyciągnąc je do klatki piersiowej. Czujesz, że przytulasz wszystkie swoje emocje, wspomnienia, pragnienia. Przyjmuję siebie w całości. Kocham siebie w całości. Weź wdech, unosząc ramiona ku niebu. Weź wydech. Dłonie twoje opadają w dół. Nie trzymaj żadnej myśli. Pozwól im odpłynąć jak chmurom na porannym niebie. Z wydechem skłoń się w dół, pochylając do ziemi, do kolan. Weź wydech, unieś się w półskłonie, patrząc dal. Poczuj, jak promienie słońca rozgrzewają każdy mięsień. Zrób kilka łagodnych przejść. W górę z wydechem, w dół z, wy-, z wydechem. Płyń, ruch i oddech. Otwierają serce, uspokajają umysł. To jest wsparcie dla Twego trawienia. Każdy skłon i wyprost delikatnie masuje wnętrze ciała. Wdech rozszerza przestrzeń w brzuchu, a wydech ją rozluźnia. Ciało ożywia się energią światła. Stań z powrotem prosto. Dłonie złożone przy sercu, zrób ostatni głęboki wdech, zatrzymując światło w sobie. Jestem światłem. Jestem spokojem. Jestem miłością. Praktykuj to o świcie lub o zachodzie słońca.
Jeśli chcesz, to poćwiczymy to razem. Zadzwoń. Otwórz się na rozmowę. Otwórz się na wszelkie dobro, które płynie do ciebie poprzez każdą medytację, przez ciszę. Niech się darzy.